Nium.
No. To do Teksasu, tak?
Dobra, jesteśmy. Tak, do Teksasu musimy iść.
Dobra. A, tak, inżynier! Tak Przepraszam bardzo.
Co tu się stało?
Nie wiem. Czemu co to za jakiś antygrawitacyjny melon?
Nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> Wszystko może tutaj się dziać.
O, witaj, snajperze. Co u ciebie? Czemu tu jest martwy klon?
No, ja jeszcze żyję.
Na pewno? Na pewno?
Tak, no.
Czemu tu trzymasz jeszcze nie martwego klona?
Nie wiem. Patrz, jaka fajna zabawa. No, zostaw moją nogę.
Dobra, dobra, już nie przedłużajmy. Bierzemy tą inteligencję i lecimy do Teksasu. Bo chyba się przyda inteligencja.
Ona już nam nie jest do niczego potrzebna.
Nie jest?
Bo to ona ma tylko informacje związane z Teksasem.
Dobra, chwilę. O, i nie ma.
Nie ma, tak.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, kucaj.
Wyłaź stąd rosyjska inteligencja, dobra. Czy to Polska? To Polska czy rosyjska, bo już nie wiem.
Nie, to rosyjska.
Dobra.
Nie, rosyjska jest biała.
Czyżby...
Dobra, czary mary.
Dobra.
Dobra. Nium.
Lol. A, masz bazę w Teksasie.
Dobra.
<gasps> Mario!
Pierwszy co zauważa Endersword. Mario.
A co, masz do tego jakiś problem?
Tak, kolejna baza w Teksasie. Nie.
O, no to fajnie. Dobra, Spy, zasłużyłeś na to, co teraz... O. Kolejna bomba. Skąd ty je bierzesz?
Nie wiem, skąd wiele.
Michuwi? Ciekawe. Oż!
To tam są klony? No.
Milion.
<laughs>
Shit.
Na chwilę mogę ci towarzyszyć, ale pomóc ci nie mogę.
Dlaczego?
Moje gadżety nie działają. Przy klonach moje gadżety nie działają, a jeśli nie działają, to znaczy, że w pobliżu jest gdzieś potężniejszy klon.
Zaraz wiem, czego użyję. It's me, Mario! Czy ta wyrzutnia rakiet powinna być łatwopalna? Oś.
Radzę ci uciekać. <laughs> A nie, jednak nie jest łatwopalna.
O, cześć Plagus.
Bra, powodzenia. <laughs> Ja stąd idę.
Nie mógłbyś przynajmniej, nie wiem, skalibrować tej maszyny, żeby kolejnym razem podróż wanną była szybsza. Dobra, nieważne, zapomnij, że coś.
Powiem tak, będę tu coś robić, zobaczymy, okej?
Dobra.
Bra! No na razie jakby co, to tracę łączność.
Headshot. Dobra, to są jakieś proste klony. Może ten mocniejszy klon też tym razem będzie prosty. Mam nadzieję. Bo już mi się klonuć orzesz. Tylko jednego zabiłem, no żeż. O nie. O nie, te miotacze rakiet się palą, chyba będę musiał powiedzieć LolPostowi. A nie, dobra, orzesz. Jak widać, to im nic nie robi. No nie, Plagus, co ci się stało? Dobra, może jednak nie powinienem tego używać. No. I tak się walczy z klonami. Orzesz, tylko jak ja mam... A dobra, to... Dobra, ten ogień jak widać szybko, szybko gaśnie. Co za... Nawet mnie nie zauważył. Orzesz!
Dobra. Te klony nie są jakieś specjalnie trudne. Specjalnie. W ogóle nie są trudne, to klony. Dobra, nieważne. Nawet nie idę po tamtego, po prostu. Się muszę wyhealować. Dobra, tu jest chyba czysto. Nie ma, nie widzę tu żadnych klonów. Cofam. Amunicji rzecz. Headshot. No i to chyba wszystko. No jeszcze ty. I ty tutaj. No i to tyle. Orzesz! Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie jest to, czego ja potrzebuję akurat? Tu jesteś. No i proszę. Tak się załatwia klony. Teraz muszę tylko podleczyć znowu. Dobra, myślę, że mogę już iść. Tu jest chyba czysto. O nie! Może jednak nie. O. Dobra, jestem z powrotem. Powiedzmy, że nic się nie stało, bo nic się nie stało, tak? To się nie zdarzyło. Nic z tego się nie zdarzyło wcale. Nie, nie, nie. Zaraz, co to jest? Jakaś pułapka? No toż ja nie jestem taki głupi, żeby się w to złapać. No ludzie, no.
Mówiłem, nie jestem taki głupi. Możesz. Dobra. Nie. Dobra, jestem z powrotem. Udało mi się tu przejść znowu, nie umierając. Co jest trudne, bo to miejsce to są wszędzie jakieś pułapki. Ten klon chyba się nauczył od inżynierów czegoś. A to nie jest dobra rzecz. No nie, Sentry Buster, to mnie zabijało. Gdzie one są? Oż ty! Nie, ja muszę tu wziąć coś lepszego. Powiedzmy... Tak. Teraz się uda. Dobrze. Ej, ty!
No, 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 no!
Te klony są proste, problemem będzie mocny klon, bo jest mocny. Dobra, muszę się uleczyć. O, snajper.
Snajper. Cześć ziom, co tam u ciebie? Co się z tobą dzieje? Dobra, nie chcesz odpowiadać? Rozumiem, niech będzie. Ale zostaniesz tutaj? Dobra, nieważne. Po co ja cię pytam o coś? O! O. Czym ty jesteś? Shit!
Jestem człowiekiem, który został poskromiony przez postów.
Dobra.
Uciekaj ode mnie, mam bombę w sobie.
Chociaż. Dzięki.
Umieram.
Od kiedy? Dobra, chyba tędy pójdę. Co? Co tu się... Co? Się... Orzesz. Rzesz, nie mam amunicji. Może się lepiej wycofam. Ech. Dobra. Teraz muszę jeszcze wziąć moje magiczne narzędzie. O. Teraz mogę tu już... Czy ja słyszałem to, co myślisz, że słyszałem? Tak, ja słyszałem wyłączenie cloaka Spy'a. Więc gdzieś tu jest... Oż ty. Widziałem cię! Dobra, może ten klon jest na tyle głupi, że stawił tu gdzieś Tulgana. O nie, jednak nie jest.
Klono, no, no! Zaatakowałeś moją bazę, klono, no, no.
I dobrze.
O kurde. Klono, no, no.
Twój ziom zaatakował moją, więc co to ma... Więc powiedzmy, że jesteśmy kwita.
To nasze przepraszam, klono, no, no.
O, widziałem cię.
Au, no, no, no.
Snajper!
No, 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 faza druga.
Snajper, ty się tu nie rzucaj, to jest już, zaraz już będzie dobrze. Orzesz.
No, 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 faza druga. No, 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 być mądry. No, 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 cię załatwić.
Gdzie ty być? O nie! Nie to.
No, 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 no. Au, no, no, no.
LolPost mi dał trochę gadżetów.
No, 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 faza trzecia.
Dobra, wezmę po prostu mojego pulsa i tyle. Orzesz! O nie, heavy obronny!
No, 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 użył heavy'ego obronnego.
Ja już wiem, to jest tylko, żeby odwrócić moją uwagę. O nie, jednak nie. Cześć. Nie, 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 nie.
Pokonać tak łatwo heavy'ego obronnego.
Shit.
No, no, jest zbyt mądry, żebyś z nim wygrał.
Nie. Teraz cię mam. Orzesz, znowu gdzieś zwiał. No i proszę.
Au. No, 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 faza czwarta.
Czwarta? A, no tak, czwarta, pomyliłem się. Dobra. Nieważne. Wchodź w tą swoją fazę czwartą ile razy chcesz. Orzesz! No, jeszcze Matulgana. O, ja nie mogę, jaki lag. Co on tu zrespił? Co on tu zrespił dokładnie?
Au.
Orzesz, jednak wolę nie wiedzieć.
No, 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 no się wkurzył. Faza ostateczna.
Snajper, ty tu się nie wierć, zaraz już idziemy stąd.
No, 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 on się przygotowuje. No, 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 faza ostateczna.
Dobra, to będzie nudne, zobaczę, co tam puszczają w radiu w Teksasie. Jak zwykle, wziął sobie jakiegoś robota i tyle. Zobaczę, co tam puszczają w radiu. Możesz.
You and me, hoss. Sentry go.
Jak mogłeś tak mi przerwać? To był jakiś beat, to był jakiś beat inżyniera.
You and me, Hoss.
No, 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 no.
Zaraz, czemu to się pali?
No, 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 no. Nie daję rady. No, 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 no. No, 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 no. Jest zbyt potężny.
No wiemy, że ja jestem zbyt potężny.
No, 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 no. Przegrywa walkę.
Nie żyjesz.
Dead.
Halo, lolpost. Wróciła łączność?
Tak?
No, zabiłem tego klona, był jakoś okropnie prosty.
Tak, wróciła. Dobra.
To jak wracamy, czy jeszcze tu coś...
Nie wiem. No ten, to zabiorę tylko tego heavy'ego obronnego, bo jest zbyt niebezpieczny, żeby tutaj zostać.
Poczekaj, co zrobić z tym snajperem?
Sniperze, przestań, proszę. Sniperze.
Poczekaj, mam pomysł.
Proszę.
Dobra, mam snajpera, możemy wracać.
Dobra, ja zabiorę tego heavy'ego obronnego, bo on jest zbyt niebezpieczny.
Ale, a ty nie masz... Ej! Zostaw! Nie dotykaj swoim heavym obronnym mojego snajpera.
To nie mój heavy obronny, sam go stworzył.
Wiem, właśnie, ale przy ty masz dużo heavych obronnych, po co ci jeszcze jeden?
Muszę go zabrać, bo jest zbyt niebezpieczny.
Ale tu już i tak nie ma klonów.
Ale przyjdzie tu jeszcze jakiś klon i powiem, jaki heavy obronny, czas się nim zacząć bawić.
Orzesz! Zaraz, tu zostało kilka klonów. Zostało kilka klonów, zostawmy je tam. I tak zaraz umrą.
Gincie! <laughs> Zginęło od heavy'ego obronnego.
Dobra, nie wnikam.
Dobra, zostawię go u siebie w bazie, tam będzie bezpieczny.
Chodź, snajper. Dobra, chodź teraz. Ja tu wsadziłem snajper.
Zostawię koło niebieskiego payloada.
Ja już tu wsadziłem snajpera. Powiedzmy.
<laughs> Jakoś wsadziłeś.
Dobra, rzucaj już tym granatem.
A już, dobra. Chodzimy. Kurde. Nium. Matko.
Zoom.
Utknąłem w tobie.
Poczekaj, muszę tylko wyjąć naszego nowego snajpera. Cięcie. Dobra, wyjąłem naszego nowego snajpera z kieszeni.
Dobra.
Nie pytaj mnie, jak się zmieścił w kieszeni, po prostu się zmieścił.
Dobra, to ja tylko zabiorę paczkę z Teksasem, żeby to już załatwić.
Tak, i co, teraz będzie Rosja?
Tak, teraz na Rosję, potem Polska. Będzie Polska to ten z 20 fazami.
Shit.
Straszne, ale Rosja będzie miała tylko 11.
Tylko. Toż pierwszy miał 10.
Tylko. No, ale Rosja będzie miała 11.
Dobra, niech będzie. Snajper, co tam u ciebie? Zostaw snajpera.
Snajper, rusz się.
Ja go znalazłem. Ja znalazłem tego snajpera.
Matko. Okej.
Co z tego, że już mamy jednego?
Chociaż...
Słuchaj, co z tego, że już mamy jednego snajpera?
No.
Dobra. To do Rosji, tak? Niech zgadnę, na Syberię.
Tak? Dobra.
Niech zgadnę, na Syberię.
No, na Syberię.
Dobra, to wbij gdzieś te koordynaty. I lecimy, żeby już nie przedłużać, rzecz no. Wbij gdzieś tu te koordynaty. Gdzie tu się wkłada tą inteligencję?
Czekaj, wezmę tylko tą teczkę. Dobra, muszę tylko ją podłączyć. Do jedynego zdalnego, dobrego komputera.
Jedynego, a ten to co?
To nie komputer, to kamery.
A, no masz rację, nie działa.
Bra, siap, tap, tap, łap, tap, ej.
Klonie!
Jeszcze muszę to kopnąć.
Klonie, żyjesz jeszcze?
No, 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 umieram powoli.
Powoli?
Tak. Powoli umieram.
Wiesz co? Mam lepszy pomysł. Niech on się tu nie umiera, bo jeszcze się muchy zlecą. Zrobimy po prostu tak. Zniknął.
Co ty z nim zrobiłeś?
Zniknąłem go, wysłałem go do 13 wymiaru.
Może stamtąd wrócić, wiesz?
Nie, nie może. Wiem o czym, wiem co robię. Lolpost, ja wiem co robię, nie to co ty.
Okej, ja... Dobra, no. No to dawaj, idziemy od razu.
Dobra, wbiłeś te koordynaty, to chodź do wanny. Dobra.
Tak. Kurde, niechcący rzuciłem.